Nazywam się Dorota Gabryjończyk, jestem dyrektorem Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Szadku i mam zaszczyt powitać wszystkich Państwa na dzisiejszej gali.
I z jakiej miejscowości? Konstantynów, Pabianice, Konstantynów, Zduńska Wola, proszę powiedzieć. Czechy, Pabianice, Zgierz, tak, widzicie Państwo. <laughs> Szadek oczywiście, tak, gmina. Goszczanów, proszę bardzo, tutaj pan Wola Łobudzka, tak, widzicie, proszę Państwa, Szadek łączy ludzi, Korczew, Wojsławice, Szadek łączy ludzi.
Pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. Wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. Do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle.
Ministra o zabranie głosu.
Witamy Szadek, witamy na gali kapel podwórkowych. To chyba impreza, która na stałe wpisała się już w kalendarz wydarzeń nie tylko w województwie łódzkim, ale w całym kraju. Cieszę się, że w ten sposób kultywujemy tradycję. Mamy nie tylko, wiecie, takie łubu-dubu dla takich młodszych znawców muzyki, ale też tacy koneserzy, ci, którzy lubią dobrą muzykę, taką tradycyjną, naszą polską, lokalną, mogą się dzisiaj w takim spokoju, w dobrej atmosferze, w pięknym otoczeniu pobawić, zrelaksować, bo jest ważny czas pracy, ważny też ten czas relaksu.
Cieszę się, że samorząd województwa łódzkiego, województwo łódzkie, w którym jestem radnym, też to wydarzenie wspiera. Wielkie ukłony dla pana burmistrza, dla pani dyrektor za kawał dobrej pracy, że to impreza taka kameralna, ale na bardzo wysokim poziomie artystycznym, która pozwala się integrować, łączyć w takim wielopokoleniowym gronie. Wszystkiego dobrego dla wszystkich dzisiejszych gości, dla całej publiczności, dużo sukcesów i jak najwięcej pozytywnej energii dla wszystkich kapel, które będą wystawiały swoje utwory, które będą się tutaj prezentowały. Cieszę się jako wiceminister rolnictwa odpowiedzialny za kwestie rozwoju obszarów wiejskich, że w ten sposób promujemy tradycje, wartości, to co wszystkim nam jest bardzo bliskie. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich uczestników, dla wszystkich zespołów Gali Kapel Podwórkowych. Gratulacje dla pana burmistrza i dla pani dyrektor.
Jak kochać tą Rumunkę w Bukareszcie, jak wypić w czarującym mieście. Ach, te Rumunki i pocałunki, do tego kraju prosto raju biorą tam. Jak wypić tą Rumunką w Bukareszcie, ja byłem tam, więc przykład se mnie wierzcie. Młode Rumunki kochają trunki, jak mocne wino, tak smakują nam.
Panie Burmistrzu, Pani Przewodnicząca, Panie Starosto, wszyscy dostojni goście, a przede wszystkim kapele, które zaszczyciły nas dzisiaj swoją obecnością i którym będziemy mogli się przysłuchiwać. To już kolejny raz, kiedy w Szadku, moim rodzinnym mieście, odbywa się Ogólnopolska Gala Kapel Podwórkowych, a Szadek kapelami stoi, więc ja pozdrawiam te szadkowskie kapele.
Ale ogólnie tutaj nasz region tych kapel ma dosyć sporo, bo nawet w Zduńskiej Woli też jest kapela podwórkowa, a zaszczycili nas swoją obecnością też licznie mieszkańcy gminy Łask, których serdecznie witam, no i oczywiście mieszkańcy Szadku. Cieszę się, że jest to kolejna edycja. Trochę się wpisała w tym roku w Dni Szadku, więc to tym bardziej miło, że tak związane z świętowaniem tych dni dla naszego miasta. Moi drodzy, życzę przede wszystkim cudownych wrażeń. Muzyka łączy. Myślę, że wszyscy, którzy kochają muzykę, kochają też drugiego człowieka, także życzę cudownej, cudownej zabawy.
Dajcież wina, będziemy słodkie wino pić.
Goszczańska Kapela Podwórkowa. Witam Zgierz. Kto tam? Witam Łask. A gdzie Szadek? Gdzie moi z Szadku wszyscy są? Siedzą. Zaraz się będą wszyscy bawić.
Bo dzisiaj zagra tu kapela złoczewska. Balanga jest za fest i bardzo klawo jest. W bufecie grzeje się darmowa grochówka. Zostaje tu do rana,
Serdecznie, Szanowni Państwo, tak jak Pani poseł powiedziała, muzyka łączy i właśnie ta muzyka połączyła powiat zduńskowolski, miasto i gminę Szadek, Urząd Wojewódzki, bo właśnie dzięki tym instytucjom, dzięki Domowi Kultury tutaj w Szadku mogliśmy to wydarzenie wspólnie zorganizować. Chciałbym przede wszystkim podziękować wszystkim kapelom, wszystkim Państwu za to, że dzięki właśnie temu wydarzeniu dbamy o tą tożsamość, dbamy o tradycję. Życzę udanego popołudnia i bardzo dziękuję.
Pośrodku Polski w małej mieścinie mały strumyczek leniwie płynie. To miasto Szadek, a rzeczka Pisia, my o tym mieście śpiewamy dzisiaj. A Szadek, Szadek, nasz ukochany, przez lat 700 zamieszkiwany. Tu przed wiekami Kazimierz Wielki nadał Szadkowi przywilej wszelki. Tu trzy jarmarki bywały w roku, co wszystkich innych stawiało z boku. A Szadek, Szadek, nasz ukochany, przez lat 700 zamieszkiwany. W XV wieku Szadek był hojny, na pruską wojnę dał kilku zbrojnych. W tym samym wieku pożary były, lecz bogacz miasta nie pomniejszyły.
A Szadek, Szadek, nasz ukochany, przez lat 700 zamieszkiwany. Wiek XVII to okres biedy, wtedy to miasto złupiły Szwedy. Również choroby Szadek nękały i ludność grodu zpiesiątkowały. A Szadek, Szadek, nasz ukochany, przez lat 700 zamieszkiwany. Od tamtej pory różnie bywało, co rozwój Szadku wyhamowało. To okres szlachty i chłopskich kmieci, najbardziej na tym straciły dzieci. A Szadek, Szadek, nasz ukochany, przez lat 700 zamieszkiwany. Jeszcze raz Szadek przeżył swe chwile, które będziemy wspominać mile. To pan prezydent nas wizytował i za wytrwałość miastu dziękował. A Szadek, Szadek, nasz ukochany, przez lat 700 zamieszkiwany. Marzenia nasze to by raz jeszcze o naszym Szadku pisali wieszcze, by po raz drugi miasto powstało, jego mieszkańcom godnie żyć dało. A Szadek, Szadek, nasz ukochany, przez lat 700 zamieszkiwany. A Szadek, Szadek, nasz ukochany, przez lat 700 zamieszkiwany.
Szanowni Państwo, mieszkańcy gminy i miasta Szadek, bardzo ciepło i serdecznie witam również gości, którzy przybyli na dzisiejszą uroczystość szadkowską Gali Kapel. Nie tylko muzyka, ale muzyka również łagodzi obyczaje i dodaje otuchy do życia. Tym bardziej chcę powitać kapele, które przybyły, które przed nami dzisiaj wystąpią, bo są to utwory z przekazem duchowym, utwory mojej i Państwa tutaj młodości i niosą z sobą przesłanie. Teksty czytelne, wpadające w ucho. Zachęcam do zabawy, do pełnego popołudniowego relaksu. Życzę Państwu udanej imprezy.
Nasze nie są tanie, bo za dychę albo dwie
Możesz, bracie, kupić mnie, a za dychę, a za dychę, a mu Jacka pełną michę. Jeszcze piwo, nawet dwa, i do rana szafa gra. Bo my jesteśmy w Szadku dranie, w Szadku dranie nie są tanie. Gdy masz dychę albo dwie, możesz zawsze kupić mnie.